Siema widzowie, dzisiaj nagrywamy konkurs domków. Dzisiaj, wiesz?
Ja jestem Igor, a ze mną jest Olek.
No więc dzisiaj robimy taki konkurs i pierwszy raz już wiecie, jak się nazywamy. Tak?
No, pierwszy raz, znaczy, no, będziecie za chwilę wiedzieć kilka razy, bo za chwilę wstawiam kolejny nowy filmik, ale po moim koncie już chyba wiecie, jak się nazywam, jakie mam nazwisko.
A czemu w ogóle dałeś nazwisko?
O tym powiemy w następnym filmiku.
Dobra, więc powiedz, co chcesz zbudować, jakby jaki domek? Jakby.
Domek na... Taki normalny domek, który normalnie sobie stoi, taki normalny domek z...
A ten deszcz się nie wkurza?
Nie, bo musi być burza. To jest wejście do mojego domku.
To on taki duży będzie. A ile będzie pięter?
Tak. 4.
To ile ty to będziesz budował?
Trochę? A najwyżej dokończymy jutro.
To ile będzie...
Ty stary
A kiedy wstawimy te filmy?
wypad znaczy.
Tak dokładnie?
Dokładnie jutro, znaczy dzisiaj o godzinie 14:40. Tak dokładnie?
Jest 13:38.
No to zdążymy.
A ja?
Co?
A ja?
Czyli?
No bo ja też będę budował.
To będzie już w drugiej części.
Okej.
Lecimy z tym. No ja nie mogę, czemu tyle rzeczy się tu pojawia?
Okay. Jak ktoś się pyta siebie samego, czemu nie używamy siekierki tej, to nie znamy komendy, a jak wy znacie, no to proszę napisać w komentarzach, bo chcemy. Bardzo.
Ale może użyj telefonu i zobacz komendę do tego.
Ale w sumie tutaj nie, na płaskim świecie ja nie wiem, czemu nie mogę zrobić tej komendy. W ogóle komend nie mogę robić. Chyba na płaskim świecie się nie robi komend. My jesteśmy trochę wycofani z Minecrafta, bo my bardziej w Fortnite'a gramy, ale dzisiaj nam się zachciało tak.
No, a weź pójdź po telefon, a ja chwilę potrzymam telefon swój.
Dasz radę?
Dam radę.
Ty, a kiedy będziesz pokazywał twarz?
Olek się spytał, kiedy pokazuje twarz. O, a tu jego pies. Zara. Kiedy pokazuje twarz? Jak dobijecie 100 subskrypcji. Na razie mam 27, jak podejrzewam. A tam macie pokazaną, ile dni już w to gramy. I jakie tu mamy. Na razie mamy tam lawę, nic więcej.
Takiego ciekawego.
Zara sobie teraz sobie odpoczywa. A Olek wpisuje sobie komendę, jak ją zrobić.
Zara! Zara! Może byśmy z nią musieli wyjść.
Co?
Może z nią by trzeba było wyjść.
Na razie musimy zrobić film.
Zatrzymaj film po prostu. Ej, dobra, widzowie, wrócimy za niedługo, bo my idziemy wyprowadzić Zarę.